So, hello my friends, witajcie koledzy. Teraz zobaczycie gołębie, które naszykowałem na wystawę na Dortmund, część druga. Na początku filmu będzie dokładny rodowód. Wszystko opisane, ja wszystko wam wytłumaczę, ojciec, matka, jakie pochodzenie, później ten gołąb, później jego oko. I tak po kolei wszystko będzie systematycznie pokazane. Rodowód, gołąb, jako jest naprawdę, bez manipulacji zdjęć, jak to jest na tych wszystkich aukcjach, że wam przebijają ceny, się z wami zabawiają. I na końcu jeszcze te oczy, bo jednak dużo hodowców lubi oglądać oczy, dużo starszych hodowców jednak lubi tą teorię. I wszystko będzie na tym filmie. Zapraszam do współpracy. Do usłyszenia. Będziemy w kontakcie. Zapraszam na film. Witajcie koledzy na drugi film. Ogólna niemiecka wystawa w Dortmundzie, część druga. Gołębie, które naszykowałem na wystawę na Dortmund. W tym roku się nie odbędzie, bo jest korona, to wiecie. Teraz macie okazję super gołębie nabyć. Hier sind Brieftauben, die ich vorbereitet habe für die Ausstellung in Dortmund, die weltgrößte Ausstellung auf der Welt. Nun findet die ja nicht statt. Also werden die Tauben so verkauft, übers Internet. Ihr könnt euch welche aussuchen. Hier ist Special Pigeon, who I chose for the Pigeon German Show in Dortmund, the biggest German show in the world. And he's closed because it's coronavirus. And now you have the chance to buy top pigeon, the best pigeon of Europe. Zapraszam na film. O, teraz każdego pokażę osobno. Zaczniemy od niebieskiego. We start with the blue. tysiąc osiemdziesiąt jeden, one thousand eighty-one. So, dokładny rodowód to tysiąc osiemdziesiąt jeden. Ojciec jest sześćdziesiąt osiem dwadzieścia trzy, trzynastego roku, a matka pięćset czterdzieści trzy, szesnastego roku, super czempionka. Ojciec pochodzi po numer pięćset, najlepszy gołąb Niemiec, dwanaście dwanaście, trzy razy pierwszy konkurs. Jest to Weitkamp, Deklak razy Jansen. Od ojca matka sześć cztery osiem cztery, oryginalna Dolce Vita, po synie Dolce Vita razy półsiostra Dolce Vita. Super gołębie, osiem razy pierwszy konkurs, syn Dolce Vita Golden Wing, a jego matka Dolce Vita sześć razy pierwszy konkurs, poszło, została sprzedana za dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro. Półsiostra Dolce Vita pochodzi po Da Vinci razy mister Blue. Wszystko inbred, mocno zimbredowane na Dolce Vita. A jego matka znowu pochodzi Sztampara, Stichelbaut, sześć razy pierwszy konkurs, Deklak sześć trzynaście. Super gołębie po moich super rozpłodowych gołębiach.
Beautiful. Piękne. Super upierzenie. Skrzydło szybkości. Bez piórojadów. Gołębie już odrobaczone. Mają już kurację na robaki, kokcydie. Naturalnym środkiem ASCAPILARCOCCI zaszczepione. Tylko wpuścić i ciągnąć młode. Są to roczne gołębie, jak zawsze. Jelings. Siła i przyszłość gołębnika. Przepiękne gołębie. Jakby byłem na Dortmundzie teraz, to by już dawno ich nie było. Poszły, poszłyby w różne kąty świata. Ostatnio wysyłałem gołębie do Japonii, do Chin, do Tajwan, do Kuwejt i z Kuwejt do wszystkich krajów arabskich. I do Australii wysłałem w tamtym roku. I do Pakistanu, i do Afryki, i do o, Sudanu wysyłałem gołębie. Wszędzie, te gołębie lecą wszędzie, no i do południowej Afryki też. O tym później będą filmy. I mój gołąb w czołówce na lotach One Million Dollar Race pod flagą Kuwejtu. W pierwszej dziesiątce. I teraz w Ameryce wygrał, wygrała samica Luna powyżej dwadzieścia tysięcy dolarów. I to nie wszystko, i potomstwo, i dzieci Luny, i dalsze pokolenia. To wszystko leci. Wszystko z moich gołębi. Absolutna klasa. Gołębie oryginały same i co najważniejsze, nie skażone tą paskudną, obrzydliwą, trującą chemią. I ze źródła. Od Jansena, od Molemana, od Millera bezpośrednio, od Deklaka. I przez to to tak jest. Same fakty. I pełno wyników. Tysiące hodowców zadowolonych na całym świecie. Zamów się, przekonaj. Będziesz chciał ich coraz to więcej. Tak samo jak i moje produkty. Nie do pokonania. Mleko ulepszone. Jeszcze więcej aktywatorów. Współpracuję z doktorem.
Więc mamy super środek naturalny, co działa niesamowicie. Mleko, śmietanka, smoła, grzyby, petogeny od doktora Wolca. To jest super produkty. Specjalne petogeny dla gołębi. Zamów buteleczkę, się sam przekonaj. Takie drogie to nie jest. Parę złotych. So, teraz następny gołąb. Jeżeli się tobie spodoba, od razu zadzwoń, bo go nie będzie. tysiąc osiemdziesiąt jeden. Super oko rozpłodowe. Fenomen. Rothschild Ramses dwanaście pięćdziesiąt, dwanaście pięćdziesiąt.
So, rodowód od dwanaście pięćdziesiąt. Ojciec to jest syn Ramzesa. Razy Jansen, razy Huiskens van Riel. A matka pochodzi po Moleman razy Champion Kulbacki. I z matki strony znowu Krak razy Sztampara Ramzes.
Super skrzydło. Czyściutkie, zdrowiutkie. Nie trzeba żadnych kropli. Gołębie nie mają nic, są zdrowe. A, a nosy mają białe jak śnieg. Jeszcze bielsze niż śnieg. Słowa mistrzów na całym świecie wam to potwierdzą. Jeszcze mają moje gołębie, moje produkty. dwanaście pięćdziesiąt, dwanaście pięćdziesiąt. Top healthy pigeon, white nice. Sehr gesunde Tauben, sehr weiße Nasen, schneeweiß. Wir geben nur Naturmittel, Naturprodukte. Überzeuge dich selbst, bestelle ein Pärchen und ich helfe dir bei der Zucht und bei der Reise. So, Ramses, Wnuczka Ramsesa. Grandson of the Ramses, Enkel aus dem Ramses. dwanaście pięćdziesiąt. Feuerauge. Oko jak te opale w Australii.
Ramzeska. So, następny dziesięć siedemdziesiąt cztery, ten siedemdziesiąt cztery.
So, rodowód to tysiąc siedemdziesiąt cztery, roczniak. Ojciec numer osiemnaście siedemdziesiąt pięć, matka siedemdziesiąt pięć sześćdziesiąt trzy. Ojciec pochodzi po Deklak, razy Van de Bosch, razy Krak, Jansen. Od ojca matka pochodzi po Dolce Vita, Dolce Stilnowo, Da Vinci razy Special Blue. Jego matka znowu Golden Blue razy Olympic Hane, dwadzieścia jeden razy pierwszy konkurs z ojca strony, a matka znowu pochodzi po czterdzieści jeden, Champion czterdzieści jeden, najlepsze lotniki Niemiec i najlepsze lotniki w Polsce, w Olecku. I znowu z matki strony pochodzi po córce od dziewięćdziesiąt siedem, najlepszy gołąb Niemiec. Druga samica Regionalverband Dortmund. Razy znowu czterdzieści jeden, mój najlepszy lotnik w Niemcach. Razy Verbart, razy Desmet Matthijs. Po naszych najlepszych gołębiach. Średnio i daleko dystans.
Yearling from dwa tysiące dwadzieścia, roczniak. Niebieski, letko białe pichy. Białolotka jedna. Co wspaniałego. Skrzydło szybkości. Najszybsze gołębie jakie są. A od trzystu mil wzwyż są te gołębie nie do pokonania. Twarde, uparte. Fajne gołębie. Biały nos, jak każdy z moich gołębi. Aż się błyszczy ten nos. Top healthy pigeon. Numer tysiąc siedemdziesiąt cztery. Jak widzicie, moje gołębie mają wspaniałe oczy. Ten pierścień, ten kolor, ten biały nos. W ogóle te całe, cały, cały gołąb. Wspaniałe.
Coś fajnego. Wnuk Ramzesa, niebieskie, czerwone pasy. dziesięć trzydzieści trzy, ten thirty-three, Yearling, all pigeon are yearling, wszystkie roczniaki, gotowe do rozpłodu, ready for breed. Alles, alles jährige Tauben, fertig für die Zucht.
dziesięć trzydzieści trzy pochodzi po ojcu dziewięćdziesiąt sześć, Ferbart razy Dolce Vita, po synie Dolce Vita razy półsiostra Dolce Vita, Golden Wing osiem razy pierwszy, Dolce Vita sześć razy pierwszy, Da Vinci pierwszy narodowy czempion Holandii i córka mister Blue. A matka to jest córka Ramzesa, sto dziewięć razy Sztamsamica, Sztampara, Teklak, Desmet Matthijs, Jansen Barcelona i babcia jest oryginalna córka Kraka numer trzysta od pana Millera. Numer trzysta razy Ramzes dała syna w Irlandii, co zdobył sześć razy pierwszy konkurs. Stoprocentowy brat od jej matki. Tutaj na filmie. Najlepsze gołębie, wspaniałe gołębie Europy, które się sprawdzają w Ameryce i na całym świecie. Wspaniała rodzina Ramzes razy Dolce Vita.
zehn dreiunddreißig Nummer. Czyściutkie, sehr sauber, ohne Federlinge. Alle top gesund und mit einem Top Flügel. dziesięć trzydzieści trzy, ten thirty-three, zehn dreiunddreißig. Ramzes, wnuk Ramzesa, Grandson of Ramses, Enkel aus Ramses. tysiąc trzydzieści trzy. Wow. Coś fajnego.
Jeżeli jesteś zainteresowany tymi gołębiami, zadzwoń bezpośrednio na mój telefon zero zero cztery dziewięć piętnaście jedenaście dwieście dziewięćdziesiąt piętnaście jedenaście lub wyślij maila na mój adres przemek at kulbacki kropka de lub na WhatsAppa wyślij wiadomość imieniem, nazwiskiem. W wolnej chwili wieczorem zawsze odzwaniam każdemu. Pozdrowienia. Zapraszam jutro na kolejne filmy. Jeżeli jesteś z Anglii lub z Irlandii, następny tydzień znowu transport do Anglii i do Irlandii. Co tydzień wysyłki na cały świat. Bezpośrednio na twój adres.